Czy wiesz, co się wydarzyło? Czy nowa decyzja Trybunału może zmienić Twoje emerytalne życie? To, co się teraz dzieje, może zaskoczyć nawet najbardziej doświadczonych. System emerytalny w Polsce właśnie przechodzi kluczową zmianę, która wpłynie na wszystkich seniorów, ale co zyskasz, a co możesz stracić? Jako senior możesz czuć się niepewnie, nie wiedząc, jak ta decyzja dotknie Twoich finansów. Ale nie martw się, mam dla Ciebie najnowsze informacje, które mogą naprawdę zmienić Twoje spojrzenie na przyszłość. Pytanie brzmi, czy wiesz, co może się stać z Twoimi oszczędnościami emerytalnymi, jeśli Trybunał będzie miał ostatnie słowo? Czy jesteś gotowy na zmiany, które mogą wpłynąć na Twoje życie finansowe? Mickiewicz z tej strony i mam dla Ciebie kluczowe informacje, które pomogą Ci zrozumieć, co dokładnie oznacza ta decyzja Trybunału i jak może ona wpłynąć na Twoje emerytalne plany. Nie przegap tej szansy, by dowiedzieć się, co naprawdę dzieje się za kulisami tej zmiany. Czy jesteś na to gotowy? W tej chwili zrozumiesz, jak możesz przygotować się na nadchodzące zmiany, które mogą przynieść Ci zarówno korzyści, jak i ryzyko. Bądź ze mną do końca, bo wkrótce dowiesz się, co musisz zrobić, by nie zostać w tyle. Czy wiesz, co może czekać Cię za rogiem? Oglądaj do końca, a rozwieję Twoje wątpliwości. Mickiewicz z tej strony, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy temat, który jest absolutnie kluczowy dla każdego seniora w Polsce. Chodzi o zmiany, które właśnie zaszły w systemie emerytalnym. To nie jest temat, który można zlekceważyć, bo to, co się teraz dzieje, może mieć ogromny wpływ na naszą przyszłość. Tak, mowa o decyzji Trybunału, która może zmienić całkowicie sposób, w jaki patrzymy na nasze emerytury. Pierwsze pytanie, które pewnie pojawiło się w waszych głowach to, co to oznacza dla mnie? Otóż, decyzja Trybunału dotyczy fundamentalnej zmiany w systemie emerytalnym, a skutki tej zmiany będą odczuwalne nie tylko przez młodsze pokolenia, ale przede wszystkim przez seniorów, którzy już teraz korzystają z emerytur. Właśnie teraz, w tej chwili, Trybunał podjął decyzję, która może wpłynąć na to, ile będziemy dostawać na emeryturze i jakie zmiany czekają nas w najbliższych latach. Ale zanim przejdziemy do szczegółów, zastanówmy się przez chwilę, jak wygląda obecny system emerytalny. Obecnie system emerytalny w Polsce oparty jest na trzech filarach. Pierwszy filar to podstawowa emerytura wypłacana przez państwo, finansowana z składek na ubezpieczenia społeczne. Drugi filar to tak zwany OFE, czyli otwarte fundusze emerytalne, które są prywatnymi funduszami gromadzącymi środki na przyszłą emeryturę. Trzeci filar to dodatkowe oszczędności emerytalne, które możemy odkładać na własną rękę w ramach różnego rodzaju produktów oszczędnościowych, takich jak indywidualne konta emerytalne, IKE, czy pracownicze plany kapitałowe, PPK.
Na pierwszy rzut oka system wydaje się dość złożony, ale logiczny: składamy składki, które są inwestowane, a potem dostajemy emeryturę. Wydawać by się mogło, że to wszystko działa sprawnie, ale pojawiają się pytania. Co się stanie, jeśli zmieni się sposób, w jaki te składki są zbierane? Co, jeśli fundusze emerytalne zaczną być zarządzane inaczej? A przede wszystkim, jakie będą tego konsekwencje dla nas, seniorów? Właśnie teraz, dzięki decyzji Trybunału, zaczynają się zmiany, które mają na celu usprawnienie systemu, ale także jego zmianę. Oczywiście, nie wszyscy są pewni, jak te zmiany wpłyną na naszą przyszłość. Jedno jest pewne, system emerytalny w Polsce jest w trakcie rewolucji. Przejdźmy do najważniejszego pytania, czy zmiany te przyniosą nam korzyści, czy raczej straty? Wiele zależy od tego, jak teraz zaplanujemy naszą przyszłość. W tej chwili decyzje Trybunału mogą wprowadzić ograniczenia w wypłatach lub zmiany w sposobie obliczania emerytur, co wpłynie na wysokość świadczeń. W najgorszym przypadku może to oznaczać, że seniorzy będą musieli liczyć na dodatkowe oszczędności, które będą musieli odkładać przez całe życie zawodowe. Ale nie panikujmy. Choć zmiany mogą wydawać się niepokojące, nie oznacza to, że od razu stracimy nasze oszczędności. W rzeczywistości Trybunał w swojej decyzji podkreślił, że zmiany te mają na celu lepsze dopasowanie systemu do realiów ekonomicznych, które panują w Polsce. Oznacza to, że mogą pojawić się nowe możliwości, które pomogą seniorom lepiej zarządzać swoimi finansami na emeryturze. Jednak zanim przejdziemy do szczegółów, warto zastanowić się, co dokładnie zmienia się w systemie emerytalnym. Pierwsza zmiana to zmiana sposobu naliczania składek. Zamiast tradycyjnego modelu, w którym składki są naliczane według stałej kwoty, Trybunał wprowadził elastyczność w naliczaniu składek, co pozwoli na ich dostosowanie do rzeczywistych dochodów. W praktyce oznacza to, że osoby zarabiające więcej będą mogły płacić wyższe składki, a osoby o niższych dochodach mniejsze. Jakie będą tego konsekwencje? To wciąż zależy od tego, jak te zmiany będą wdrażane, ale w dłuższej perspektywie może to oznaczać, że osoby o wyższych dochodach będą mogły liczyć na wyższe emerytury. Co to oznacza dla seniorów? To, że osoby, które przez całe życie miały stabilne, wyższe dochody, mogą liczyć na większe emerytury, ale jednocześnie osoby z niższymi dochodami mogą napotkać trudności w uzyskaniu odpowiedniego świadczenia. Co więcej, te zmiany mogą sprawić, że niektóre osoby będą musiały podjąć dodatkowe działania, aby zabezpieczyć swoją przyszłość. I właśnie w tym momencie wkraczają dodatkowe oszczędności. Jeśli do tej pory nie odkładałeś nic na przyszłość, teraz jest najwyższy czas, aby pomyśleć o zabezpieczeniu swojej emerytury.
Choć zmiany w systemie mogą na początku wydawać się skomplikowane, jest to doskonała okazja, by zacząć inwestować w dodatkowe oszczędności. Niezależnie od tego, czy wybierzesz IKE, PPK czy inne formy oszczędzania, warto zacząć teraz, zanim zmiany wejdą w życie. Przyjrzyjmy się także drugiemu filarowi systemu emerytalnego, otwartym funduszom emerytalnym, OFE. Fundusze te były do tej pory jedną z głównych metod inwestowania składek emerytalnych. Jednak z powodu rosnącej niepewności na rynku finansowym, OFE nie były w stanie zapewnić stabilnych zysków dla swoich uczestników. Dlatego właśnie wprowadzono zmiany, które mają na celu zmniejszenie ryzyka związanego z inwestowaniem w OFE. Fundusze te będą teraz bardziej skoncentrowane na bezpiecznych inwestycjach, a ich zarządzanie ma być bardziej transparentne. Co to oznacza dla Ciebie jako seniora? Możesz spodziewać się, że Twoje oszczędności zgromadzone w OFE będą bezpieczniejsze, ale też ich wzrosty będą mniejsze. Z jednej strony to dobra wiadomość, bo minimalizuje ryzyko utraty środków, ale z drugiej strony zyski mogą być niższe niż oczekiwaliśmy. Warto jednak pamiętać, że decyzja Trybunału daje także możliwość przekształcenia części środków zgromadzonych w OFE na indywidualne konto emerytalne. To oznacza, że będziesz miał większą kontrolę nad swoimi oszczędnościami, a także możliwość ich wypłaty w dogodnym dla Ciebie momencie. Zatem, seniorze, mimo że zmiany mogą budzić obawy, to w rzeczywistości stwarzają one także nowe możliwości. Musisz tylko wiedzieć, jak z nich skorzystać. Teraz, w obliczu tych wszystkich zmian, pojawia się jedno kluczowe pytanie: jak możesz przygotować się na te zmiany? Jakie kroki warto podjąć, by nie zostać w tyle? Po pierwsze, zastanów się, czy twoja obecna strategia emerytalna jest wystarczająca. Czy masz już oszczędności, które mogą pomóc ci w przyszłości? Jeśli nie, zacznij planować już teraz. Po drugie, pamiętaj, że system emerytalny się zmienia, ale nie znaczy to, że wszystko stracisz. Jeśli podejmiesz odpowiednie kroki, możesz zyskać na tych zmianach i zabezpieczyć sobie stabilną przyszłość finansową. Zatem, podsumowując, zmiany w systemie emerytalnym mogą wprowadzić pewne trudności, ale także stwarzają nowe możliwości. Kluczem do sukcesu jest być przygotowanym i elastycznym, dostosowując się do nowych realiów. Jak na to wpływać? Odpowiedzi znajdziesz w kolejnych odcinkach. Wiemy, że dla wielu seniorów ważnym elementem jest poczucie stabilności finansowej, szczególnie w czasie, kiedy muszą już żyć z emerytury. Zatem warto rozważyć kilka opcji, które pozwolą Ci zabezpieczyć swoją przyszłość, nawet jeśli zmiany w systemie emerytalnym mogą wpłynąć na wysokość świadczeń. Przede wszystkim zacznij myśleć o dodatkowych źródłach dochodu, które mogą uzupełnić Twoją emeryturę. Może to być oszczędzanie na IKE, inwestowanie w fundusze czy poszukiwanie innych form aktywności, które pozwolą Ci zarobić dodatkowe środki. Pamiętaj także o tym, że zmiany w systemie emerytalnym mogą wpłynąć na wysokość składek, ale także na sposób ich wypłaty.
Elastyczność systemu może oznaczać większą możliwość dostosowania wysokości składek do Twoich indywidualnych potrzeb i możliwości. Może to być dobra okazja, by zwiększyć swoje oszczędności, ale jednocześnie wymaga świadomego podejścia. Warto również mieć na uwadze, że wprowadzone zmiany mogą sprzyjać wzrostowi transparentności w zarządzaniu funduszami emerytalnymi, co pomoże Ci lepiej kontrolować, jak Twoje pieniądze są inwestowane. Będzie to oznaczać większą kontrolę nad swoimi finansami, ale także odpowiedzialność za podejmowane decyzje. Ostatecznie to, jak poradzisz sobie w obliczu tych zmian, zależy w dużej mierze od Twojej aktywności i chęci adaptacji do nowego systemu.